Ogólnie dzisiaj będzie taki odcinek trochę biedniejszy, bo papierosków nie ma, ale będzie zajebiście. Jak to już wiadomo, Andrzej Smoła jestem. Będziemy dzisiaj testować akurat tabakę. Tabaka to jest tytoń do wciągania nosem. To jest taki kaszubski wynalazek. Widać na Kaszubach nie lubią palić, ale rozumiem. Ja tabakę też lubię. Co prawda papierosy wolę bardziej, ale przejdźmy do konsumpcji. Pierwsze mamy tutaj tabakę białą. Jest ona robiona z cukru gronowego. To jest taka tabaka dla dzieci, bo to w ogóle nie daje kopa, a to przede wszystkim, żeby kopa dawało. Pierwsza ta metoda dołek tabacznika. Hip hop siup, cztery baby, osiem dup. Ogólnie tabaka w smaku jest dobra, no miętowa. Miętol jest, ale to jest tabaka dla, dla dzieci. Mamy tutaj teraz drugą tabakę. Jest tutaj tabaka niemiecka. Nazywa się Pacard Club Snuff. O. Bardzo ładna tabakierka. Ona ma tutaj taki dziwny dozownik. Mamy tutaj taką tabakę. Ja jeszcze jej nie, nie wciągałem, więc nie wiem co to jest. Ja zaraz zobaczę. To jest tabaka cytrynowa chyba. Jaka to jest tabaka?
Różana.
Różana. Nie wiem, jak róża pachnie. Nie czuję nikotyny, więc musimy przejść dalej. Ogólnie to, jakbyście nie wiedzieli, jak się taką tabaczkę robi, to mogę wam powiedzieć. Tytoń zrywamy, suszymy, potem fermentujemy w niskiej temperaturze przez długi czas, potem go mielimy, dodajemy aromat i ten miętol taki. Lekko się szprytem kropi i potem się mieli jeszcze raz. Pakuje się w takie śmieszne tabakierki, chociaż tradycyjna tabakiera kaszubska jest robiona z roga. Kro, krowiego roga. Krowi róg.
Nie krowi.
Tak.
Kozi.
Krowi.
Kozi.
Byczy.
Ko... No byczy też, ale kozi zazwyczaj.
To są bardzo drogie tabakiery. One kosztują gdzieś powyżej stu złotych. Mamy tutaj tabakę kolejną, to jest, yy, to jest tabaka gawith Original Snuff. Weźmiemy teraz na inny sposób, to są takie szyny. Dobra. Tabaka jasna jest. W zapachu bardzo ładna, słodka. Zobaczymy, jak to smakuje. Ta jest mocniejsza. Dobra jest. Ogólnie to tą już wciągałem wcześniej. Tą lubię bardzo. Masz coś zapalić?
Jasne, stary.
Wcześniej? Nie wiem.
Chyba. Tak się są z tyłu, co?
Trzeba przejść do kolejnej tabaki. To jest tabaka wiśniowa, ją też już próbowałem. Wezmę tak zwaną sztukę szczyptowania. Bierzemy szczyptę tabaki i aplikujemy ją do nosa. Wasze zdrowie. Mm. Bardzo dobra tabaka. To jest chyba moja ulubiona tu jest tych. Pyszna wiśnia, super jest. Ogólnie to wam powiem, że to mówią na zatkany nos jest dobre. Może i tak. Akurat mi po tym nos puchnie i potem mam straszny katar, więc no i takie też wynalazki powstają. Została nam y, tabaka ostatnia. Tabaka aramis. C, cygara i tytoń. O! I to jest polska tabaka. Ty wiesz, co jest za smak?
Spróbuj, Andrzej, spróbuj.
Zapomniałem o ostatniej metodzie. To jest y, metoda dla takich osób młodszych, którzy chcą sobie zaszpanować, że wciągają narkotyki, to sypią z tego kreskę i wciągają rurką. Nie pochwalam, ale też trzeba przetestować w sumie. Jakby tu papierosa włożyć, to by się fajnie paliło. Hip-hop, noga w nogę i jajami o podłogę. Stare kaszubskie powiedzenie. Wasze zdrowie, panowie. O, panie! Straszne. Ogólnie tabaka bardzo mocna. Powiem wam, no, najmocniejsza z tych wszystkich. Smaku nawet nie czuć takie mocne. Jeszcze wadą tabaki można dodać, że ze zatok ona spływa do gardła i wtedy bardzo nieprzyjemne uczucie jest. Bądź co bądź kopie, no ale obok papierosów to nie stało. Co bym dał? Ta mi najbardziej smakowała, ta mocna była. Nikotyną. Nawet nie wiem, czy lepsza, ale ta mocniejsza. Tak? Ogólnie to ta tabaka mi najbardziej smakuje. To jest smak morelowy, mi to smakuje tytoniem, dlatego, dlatego lubię. Ta jest bardzo dobra tabaka. To jest tabaczka wiśniowa. Ogólnie też wszystkim polecam, pyszna tabaka. Ta różana smakuje jak cytryna. Ja za cytryną nie przepadam. Ta jest, ta jest bardzo mocna. Powiem wam, że tytoń w każdej postaci jest pyszny. Ja lubię. No, jeszcze nam został snus. To jest taki szwedzki wynalazek, się w dziąsła wciska. Więc mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Kocham was wszystkich. Pozdrawiam was. Strasznie wietrznie jest. Nie podoba mi się to. No i ogólnie to cześć.